Cześć, bardzo się cieszę, że nie zdecydowałeś albo nie zdecydowałaś się zakończyć swojej kariery z szachami jedynie na królu. Kolejną figurą, o której sobie porozmawiamy, to jest wieża. Wieża porusza się naprawdę w bardzo prosty sposób i pojęcie tego, w jaki sposób wieżą należy wykonywać posunięcia, jest no, tak naprawdę banalne. Wieża może się poruszać po liniach i po kolumnach, czyli to jest kolejne pojęcie, którego używaliśmy już w pierwszym filmiku, o nieograniczoną liczbę pól. Bardzo proste. Czyli moja wieża stojąca znowu na polu D cztery może tak naprawdę pójść na pole A cztery, później na pole powiedzmy A osiem. Z pola A osiem może wykonać bardzo długi ruch na przeciwny kraniec szachownicy na pole H osiem. No i wieża w ten sposób właśnie po tych krańcach szachownicy mogłaby sobie w ten sposób chodzić. Każdą prostą linię, w jakiej, jaką jesteśmy w stanie narysować, tak naprawdę wieża może tę linię przebyć. To jest cała filozofia, jeżeli chodzi o gry wieżami. Wieża czarna oczywiście porusza się w taki sam sposób. Nie ma tutaj żadnych ograniczeń, białe nie mają żadnych preferencji, ani czarne też nie mają żadnych preferencji. Również w każdym kierunku o nieograniczoną liczbę pól. Prawda, że proste? Bardzo proste.